Nie mogłam uwierzyć, że to się dzieje. Zamiast relaksującej sesji masażu, która miała być moim małym ucieczką od codzienności, musiałam stawić czoła nowej rzeczywistości. Mój mąż odwołał wizytę, a ja zostałam z uczuciem pustki. W Krakowie, gdzie historia łączyła się z nowoczesnością, nie miałam zamiaru marnować tego czasu. W mojej głowie pojawił się pomysł zastąpić masaż kogoś bliskiego. Mój pasjer był w mieście, a jego obecność budziła we mnie mieszane uczucia. Z jednej strony był młodym człowiekiem pełnym energii, z drugiej przypominał mi o tym, jak bardzo brakowało mi bliskości w moim życiu. Postanowiłam zaproponować mu coś nietypowego, wspólną sesję masażu w domowym zaciszu. Byłam zaskoczona jego entuzjazmem na tę propozycję. Kiedy przyszedł do mnie tego wieczoru, czułam lekkie napięcie. Nie wiedziałam, jak to wszystko potoczy się dalej. Ustawiłam świeczki i puściłam delikatną muzykę z radia. W powietrzu unosił się zapach lawendy, który miał pomóc nam obojgu się zrelaksować. Siedząc naprzeciwko siebie na podłodze, poczułam dreszcz emocji. Nie wiem, czy potrafię to zrobić, powiedziałam niepewnie, patrząc mu w oczy. Spróbujmy razem, odpowiedział z uśmiechem. Jego pewność siebie była zaraźliwa. Zaczęliśmy od prostych technik rozluźniających mięśnie. Ku mojemu zdziwieniu odkryłam w sobie umiejętności, o których nie miałam pojęcia. Każdy ruch był dla mnie nowym odkryciem, czułam się swobodnie i pewnie w tej roli. Widząc jego przyjemność i odprężenie, sama zaczęłam odczuwać ulgę. Jednak nagle drzwi otworzyły się i wszedł mój mąż. Serce mi stanęło na moment. Zaskoczenie na jego twarzy było widoczne, nie wiedziałam, co powiedzieć ani jak wyjaśnić tę sytuację. Przez chwilę panowała cisza, a ja czułam narastające napięcie w powietrzu. Co tu robicie? Zapytał z wyraźnym zdziwieniem. Mieliśmy sesję masażu, odpowiedziałam szybko, czując, jak moje serce bije coraz szybciej. Mąż spojrzał na nas oboje i wyczuł coś więcej niż tylko niewinną sytuację. Jego spojrzenie przeszyło mnie na wskroś, wiedziałam, że muszę być ostrożna w tym nowym układzie. Po chwili rozmowy mój mąż wyszedł do kuchni przygotować sobie herbatę. W tej chwili poczułam ulgę i jednocześnie niepokój o to, co może wydarzyć się dalej między mną a pasierbem. W ciągu kilku minut znów zostaliśmy sami. To było dziwne, powiedział pasierb z lekkim uśmiechem na twarzy. Tak, naprawdę, odpowiedziałam mu szczerze. Dzięki tej sytuacji nasza relacja nabrała nowego wymiaru. Oboje zaczęliśmy dostrzegać potrzebę bliskości i wsparcia w naszych życiach. Ale jednocześnie pojawiły się pytania, co dalej? Jak poradzimy sobie z tym wszystkim? Wiedziałam już wtedy, że nie mogę tego zakończyć, muszę odkryć więcej o nas obojgu i o tym, co naprawdę czujemy do siebie nawzajem.
Jednak strach przed konsekwencjami tych emocji wisiał nad nami jak cień gotowy do działania w każdej chwili. W kolejnych dniach nasze spotkania stały się regularne. Zaczęliśmy umawiać się na wspólne chwile, które były dla nas obojga odskocznią od codzienności. Mimo że wciąż towarzyszył nam strach przed zaangażowaniem, nie potrafiłam się oprzeć tej nowej rzeczywistości. Każde spotkanie przynosiło ze sobą więcej emocji, a nasze rozmowy stawały się coraz głębsze. Pewnego wieczoru spotkaliśmy się w małej kawiarni na Kazimierzu, znanej z przytulnej atmosfery i aromatycznej kawy. Rozmawialiśmy o naszych marzeniach i pragnieniach, o tym, co chcielibyśmy osiągnąć w życiu. Czułam, jak nasze serca zbliżają się do siebie, a lęk powoli ustępuje miejsca czemuś bardziej intensywnemu. Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, co by było, gdybyśmy mogli być razem bez obaw? Zapytałam, patrząc mu prosto w oczy. Odpowiedział mi milczeniem, ale jego spojrzenie mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa. Z każdą chwilą spędzoną razem odkrywałam w sobie nowe pokłady odwagi i pragnienia bliskości. Nasze rozmowy stawały się coraz bardziej intymne, dzieliliśmy się swoimi najskrytszymi myślami i obawami. I choć wiedziałam, że to wszystko jest skomplikowane i pełne ryzyka, nie mogłam przestać myśleć o tym, jak bardzo go potrzebuję. Pewnego wieczoru postanowiliśmy wybrać się na spacer po błoniach. Zielona przestrzeń była idealnym miejscem do refleksji nad naszym związkiem. Szliśmy obok siebie, a powietrze było przesycone zapachem świeżo skoszonej trawy. W pewnym momencie zatrzymaliśmy się i spojrzeliśmy na siebie z napięciem w powietrzu. W tej chwili poczułam impuls coś silniejszego niż strach czy niepewność. Pocałowaliśmy się w chwili pełnej napięcia i niepewności. To był moment, który zmienił wszystko, zatarł granice między nami i sprawił, że zrozumiałam, iż nie możemy już dłużej udawać. Po tym pocałunku nasze spotkania nabrały nowego znaczenia. Zaczęliśmy planować wspólne wyjścia do muzeów i teatrów Krakowa. Każdy dzień był dla nas okazją do odkrywania siebie nawzajem w nowych sytuacjach. Nasza relacja stawała się coraz głębsza, ale jednocześnie czułam narastające napięcie związane z moim małżeństwem. Mój mąż zaczynał zauważać zmiany w moim zachowaniu. Częściej pytał o moje plany i znajomych. Jego podejrzliwość rosła z każdym dniem, wiedziałam, że muszę być ostrożna. W międzyczasie moje serce biło mocniej za każdym razem, gdy myślałam o naszym sekretnym związku. Jednak pewnego popołudnia zdarzyło się coś niespodziewanego. Mąż zaproponował wspólny wyjazd za miasto na weekend. To była jego próba naprawienia relacji między nami po długich miesiącach rutyny i oddalenia.
Miałam ochotę krzyczeć ze strachu, jak mogłam mu powiedzieć o moich uczuciach? Jak mogłam zdradzić nasz sekret? Kiedy wróciłam do domu po spotkaniu z nim tego dnia, czułam ogromny ciężar na swoich barkach. Nie tylko musiałam zmierzyć się z uczuciami wobec pasierba, ale także stanąć twarzą w twarz z mężem oraz jego oczekiwaniami. Decyzje zaczynały mnie przerastać, nie wiedziałam już, co jest właściwe ani co przyniesie przyszłość. Każda chwila spędzona z nim była jednocześnie radością i przekleństwem, musiałam podjąć decyzję, zanim będzie za późno. Z każdym dniem, który mijał, nasza relacja wydawała się coraz bardziej skomplikowana. Zastanawiałam się, jak długo będziemy w stanie ukrywać nasze uczucia przed światem. Mój mąż często wracał do domu późno, a ja coraz bardziej czułam, jak pasierb wypełnia pustkę, której nie potrafił zaspokoić. Spotykaliśmy się w różnych miejscach Krakowa, starając się unikać wzroku przechodniów. Czasami wybieraliśmy błonia zieloną przestrzeń, gdzie nikt nie mógł nas rozpoznać. Tam czuliśmy się wolni od obowiązków i oczekiwań. Każde spotkanie przynosiło nowe emocje i pragnienia. Pewnego wieczoru, gdy słońce zaczynało zachodzić za Wawel, usiedliśmy na ławce w parku. Rozmawialiśmy o naszych marzeniach i lękach. W miarę jak dzieliliśmy się osobistymi historiami, zbliżaliśmy się do siebie jeszcze bardziej. Czasami myślę o tym, co by było, gdyby powiedział pasierb z niepewnością w głosie. Nie możemy tak myśleć, odpowiedziałam szybko, ale serce biło mi mocniej. Przecież sama miałam te same myśli. Nasze usta się spotkały w chwili pełnej napięcia i niepewności. To był moment, który na zawsze zmienił naszą relację. Wtedy zrozumiałam, że to już nie jest tylko przyjaźń, to coś znacznie głębszego. Jednak rzeczywistość szybko przypomniała o sobie. Po powrocie do domu czekał na mnie mąż z pytaniami o moje spóźnienie. Jego spojrzenie było pełne podejrzeń. Gdzie byłaś? Zapytał z wyraźnym niepokojem. Miałam spotkanie ze znajomymi, skłamałam bez namysłu. Wiedziałam jednak, że kłamstwo nie może trwać wiecznie. Każde spojrzenie męża stawało się coraz bardziej przenikliwe i krytyczne. Czułam rosnące napięcie między nami, jego obecność wydawała się przytłaczająca. Dni mijały na zmianę między chwilami radości a ogromnym strachem przed ujawnieniem prawdy. Nasze sekrety stawały się ciężarem trudnym do zniesienia. Kiedy pasierb zaproponował kolejny wspólny wypad do Nowej Huty, miejsca pełnego industrialnego charakteru, poczułam nagłą falę ekscytacji połączoną z lękiem.
Może tam nikt nas nie zobaczy, zasugerował z uśmiechem. W końcu zgodziłam się, choć wiedziałam, że to ryzykowne posunięcie. W Nowej Hucie spacerowaliśmy po starych uliczkach i rozmawialiśmy o wszystkim i niczym jednocześnie. Każda chwila była dla mnie odskocznią od codziennych obowiązków oraz monotonii życia małżeńskiego. Jednak pewnego popołudnia natknęliśmy się na znajomego męża kolegę z pracy, który akurat wracał z zakupów. Zamarłam na widok jego twarzy, serce zaczęło bić szybciej. Cześć! Co ty tu robisz? Zapytał zdziwiony kolega. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, czułam narastający stres i obawę przed tym, co może nastąpić dalej. Pasierb spojrzał na mnie z przerażeniem wymalowanym na twarzy. Po prostu spacerujemy, powiedziałam szybko, starając się brzmieć naturalnie. Kolega skinął głową i poszedł dalej, ale ja czułam, jakby świat mi się zawalił. Jak długo jeszcze będziemy mogli ukrywać nasze uczucia? Jakie będą konsekwencje tego kłamstwa? Wracając do domu miałam tylko jedną myśl. Czy uda nam się przetrwać ten burzliwy czas? W drodze do domu myśli kłębiły się w mojej głowie. Każdy krok wydawał się cięższy od poprzedniego. Zmiany, które zaszły między nami, były nieodwracalne. Spędziliśmy noc razem, a to uczucie bliskości było zarówno radosne, jak i przerażające. Jak mogłam dopuścić do tego, że nasza relacja stała się tak skomplikowana? Co z małżeństwem, które wciąż trwało, mimo że uczucia wygasały? Gdy dotarłam do mieszkania, mąż siedział przy stole, przeglądając gazetę. Jego obecność była jak cień, który nieustannie przypominał mi o tym, co mogę stracić. Uśmiechnęłam się na powitanie, ale w moim sercu tliła się niepewność. Jak minął dzień? Zapytał bez większego zainteresowania. Dobrze, odpowiedziałam krótko, starając się nie zdradzić wewnętrznych rozterek. W głowie miałam tylko myśli o tym, co wydarzyło się poprzedniej nocy. Każda chwila spędzona z macochą stawała się coraz bardziej uzależniająca. Zaraz po kolacji postanowiłam wyjść na spacer po Krakowie. Potrzebowałam chwili dla siebie, aby poukładać myśli. Urokliwe uliczki miasta były znane z romantyzmu i tajemniczości. W miarę jak szłam przez rynek główny, zauważyłam pary spacerujące ramię w ramię. Ich szczęście przypomniało mi o tym, czego mi brakowało. W pewnym momencie zatrzymałam się przy fontannie. Woda spływała w rytm moich myśli chaotycznych i pełnych sprzeczności. Co jeśli mąż odkryje nasze sekrety? Jakie będą konsekwencje? Moje serce biło szybciej na samą myśl o ujawnieniu prawdy. Tego wieczoru postanowiłyśmy spotkać się w błoniach zielonej przestrzeni idealnej do rozmów i refleksji nad naszym związkiem. Czułam ekscytację i lęk jednocześnie.
Nasze wspólne chwile stawały się coraz bardziej intensywne. Każda rozmowa odkrywała nowe aspekty nas samych. Gdy dotarłam na miejsce, zobaczyłam ją siedzącą na ławce z widokiem na zachód słońca. Jej twarz była spokojna, ale w oczach dostrzegłam błysk emocji. Zbliżyłam się powoli, a ona spojrzała na mnie z uśmiechem. Nie sądziłam, że przyjdziesz, powiedziała cicho. Musiałam, odpowiedziałam szczerze. Nie mogę przestać myśleć o nas. Kropka. Rozmawiałyśmy o wszystkim i o niczym, otoczenie zdawało się znikać w tle naszych słów. Każde spojrzenie budziło we mnie nowe pragnienia bliskości i bezpieczeństwa. Z czasem nasze rozmowy stały się głębsze, dzieliłyśmy się marzeniami i obawami związanymi z przyszłością. W pewnym momencie nie wytrzymałyśmy napięcia i nasze ręce spotkały się w delikatnym uścisku. Kiedy nastał zmierzch, nasze usta spotkały się w pocałunku pełnym emocji, chwilowym zapomnieniem o otaczającym nas świecie i konsekwencjach naszych działań. Był to moment pełen pasji i strachu jednocześnie. Jednak nagle usłyszałyśmy dźwięk kroków za sobą, to był mój mąż wracający ze spotkania ze znajomymi. Serce zamarło mi w piersi, nie wiedziałam, co robić ani jak reagować. Przez chwilę stałyśmy nieruchomo, jak sparaliżowane przez strach przed ujawnieniem naszej tajemnicy. Mąż pojawił się tuż obok nas, jego wzrok przeszył mnie jak zimny nóż. Na jego twarzy odbijało się zdziwienie i coś jeszcze podejrzenie. Czułam narastający lęk przed tym, co może nastąpić dalej. Mąż stał obok nas, a ja wciąż nie mogłam się ruszyć. Jego spojrzenie było przenikliwe, a w powietrzu wisiało napięcie. W tej chwili czułam, że czas zwolnił, a każdy oddech stawał się trudniejszy. Zastanawiałam się, co powiedzieć, jak wyjaśnić tę sytuację. Serce biło mi mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Co tu robicie? Zapytał z nutą podejrzenia w głosie. Jego ton sprawił, że poczułam się osaczona. Moje myśli krążyły wokół tego, jak wiele ryzykuję. Miałam ochotę uciec, ale wiedziałam, że to niemożliwe. Zaraz po tym mąż spojrzał na mnie z wyczekiwaniem. Nie odpowiesz? Dodał z niepokojem. W tamtej chwili zdałam sobie sprawę, że muszę coś powiedzieć. Z trudem przełknęłam ślinę i zaczęłam tłumaczyć. Mieliśmy tylko rozmawiać, wydusiłam z siebie, czując, jak kłamstwo pali mi usta. Mój pasjer był blisko mnie, jego obecność była zarówno wsparciem, jak i zagrożeniem. Mąż uniósł brwi w zdziwieniu. Rozmawiać? O czym? Jego pytanie brzmiało jak oskarżenie, a ja czułam narastający strach przed tym, co może nastąpić dalej. Zdałam sobie sprawę, że każda minuta spędzona w tej sytuacji przybliżała nas do ujawnienia tajemnicy.
Wtedy Pasierb zdecydował się interweniować. Chciałem jej pomóc w relaksacji, powiedział cicho, ale jego słowa tylko pogłębiły moje poczucie winy. Mąż spojrzał na niego z niedowierzaniem. Pomóc? W relaksacji? To brzmi trochę dziwnie, odpowiedział mąż z ironią w głosie. Wyraźnie był zły i rozczarowany jednocześnie. Widziałam to w jego oczach i czułam, jak serce mi opada. Postanowiłam zmienić temat. Może lepiej wróćmy do domu? Zaproponowałam ostrożnie, mając nadzieję na zakończenie tej nieprzyjemnej sytuacji. Mój mąż skinął głową i ruszył w stronę samochodu bez słowa. Pasierb podążył za nim wzrokiem. Widziałam na jego twarzy mieszankę ulgi i smutku. Wiedziałam jednak, że to nie koniec naszych problemów. W drodze do domu atmosfera była napięta, nikt nie odzywał się przez całą podróż. Czułam ciężar tajemnicy ciążący na moich barkach oraz lęk przed tym, co przyniesie przyszłość. Gdy dotarliśmy do mieszkania, mąż od razu udał się do sypialni bez słowa wyjaśnienia. Zostałam sama w kuchni. Moje myśli krążyły wokół wydarzeń ostatnich dni i rosnącego napięcia między nami wszystkimi. Zdałam sobie sprawę z tego, że nasza relacja zmieniała się na moich oczach. Każdy dzień przynosił nowe emocje oraz wyzwania. Kilka dni później Pasierb zadzwonił do mnie z nieoczekiwaną wiadomością. Otrzymał ofertę pracy w innym mieście. To oznaczało zmianę wszystkiego, odległość mogła nas rozdzielić lub zmusić do podjęcia decyzji o przyszłości naszego związku. Nie wiem, co robić, powiedział mi przez telefon ze smutkiem w głosie. Jego słowa dotknęły mnie głęboko. Czułam ból związany z możliwością utraty tej bliskości. Zastanawiałam się nad wszystkim. Nad moim małżeństwem pełnym rutyny i niedopowiedzeń oraz nad nowym uczuciem pełnym pasji i niepewności. Czas na decyzję nastał szybciej niż myślałam. Musiałam wybrać między bezpieczeństwem a pragnieniem bliskości. Gdy patrzyłam przez okno na krakowskie uliczki oświetlone wieczornym słońcem, czułam narastające napięcie wewnętrzne. Moja przyszłość wydawała się niepewna jak nigdy wcześniej. Siedziałam na ławce w błoniach, otoczona zielenią i szumem liści. Czułam, jak serce bije mi szybciej na myśl o tym, co mogłoby się wydarzyć. Miałam przed sobą decyzję, która mogła zmienić wszystko. Z jednej strony czekał na mnie mąż, z drugiej nowa rzeczywistość, której nie potrafiłam zignorować. Z każdym dniem, który spędzałam z pasierbem, odkrywałam w sobie nowe pokłady emocji. Nasze spotkania stawały się coraz bardziej intensywne. Wspólne rozmowy o marzeniach i lękach zbliżały nas do siebie. Każda chwila spędzona razem była jak mały skarb, który chciałam chronić. Jednak lęk przed konsekwencjami tej relacji nie opuszczał mnie ani na chwilę.
Wiedziałam, że muszę być szczera wobec męża. Czułam to w głębi duszy. Nie chciałam kłamać ani ukrywać prawdy. To byłoby nieludzkie wobec niego i wobec siebie samej. Ale jak powiedzieć mu o tym wszystkim? Jak wyznać mu, że znalazłam bliskość tam, gdzie jej nigdy nie szukałam? Zaczęłam analizować każdą sytuację, w której mogłabym to zrobić. Myśli krążyły mi po głowie jak oszalałe ptaki. Z każdą chwilą narastało we mnie napięcie, czułam się jak na huśtawce emocjonalnej. Kiedy wróciłam do domu po spotkaniu z pasierbem, mąż siedział przy stole z książką w ręku. Jego obecność była dla mnie ukojeniem i jednocześnie źródłem ogromnego niepokoju. Spojrzał na mnie z zainteresowaniem. Jak minął dzień? Zapytał. Dobrze, odpowiedziałam, starając się ukryć drżenie w głosie. Każde słowo wydawało się być ciężarem. Zaczęliśmy rozmawiać o codziennych sprawach, jednak w mojej głowie krążyły myśli o tym, co się wydarzyło między mną a pasierbem. Z każdym wypowiedzianym zdaniem czułam narastający niepokój. W nocy nie mogłam zasnąć. Myśli o pasierbie nie dawały mi spokoju. Wspomnienia naszych chwil były żywe i intensywne jak nigdy wcześniej. Czułam pragnienie bliskości oraz lęk przed utratą tego uczucia. Następnego dnia postanowiłam wybrać się do Nowej Huty, miejsca pełnego industrialnego charakteru, które zawsze wydawało mi się interesujące. Może zmiana otoczenia pomoże mi zebrać myśli? Spacerując po ulicach tego miasta, czułam na sobie spojrzenia przechodniów, ich ciekawość przypominała mi moją własną walkę ze sobą. Nagle dostrzegłam pasierba stojącego pod jednym z budynków. Nasze spojrzenia się spotkały i poczułam dreszcz emocji przebiegający przez całe ciało. Podszedł bliżej i uśmiechnął się tak, jakby znał wszystkie moje tajemnice. Cześć, powiedział lekko zdyszanym głosem. Cześć, odpowiedziałam szeptem, czując nagłą falę ciepła w sercu. Zaczęliśmy rozmawiać o wszystkim i niczym jednocześnie. Czas przestał mieć znaczenie w tej chwili pełnej napięcia i radości zarazem. W jego oczach dostrzegłam odzwierciedlenie moich własnych pragnień, chęci bliskości oraz strachu przed tym wszystkim. Nie wiedziałam jednak, co to oznacza dla naszej przyszłości ani jakie będą konsekwencje tej relacji dla mnie samej i dla mojego małżeństwa. W końcu zdecydowałam, muszę być szczera wobec męża. Ta myśl stała się moim wewnętrznym kompasem prowadzącym przez labirynt emocji i obaw. Ale czy bycie szczerym przyniesie ulgę, czy tylko pogłębi chaos? W miarę jak dni mijały, niepewność stawała się moim stałym towarzyszem. Z każdym spotkaniem z mężem czułam rosnące napięcie. Jego pytania były coraz bardziej wnikliwe, a spojrzenia przenikliwe. Obawiałam się, że dostrzeże coś, co zmieni wszystko.
Moje myśli krążyły wokół tego, co mogłoby się wydarzyć, gdyby prawda wyszła na jaw. Pewnego wieczoru, kiedy siedziałam przy stole w kuchni, mąż zadał pytanie, które mnie zaskoczyło. Czy wszystko w porządku? Zapytał z troską w głosie. Jego oczy były pełne ciepła, ale ja czułam się jak oskarżona. Odpowiedziałam mu automatycznie, oczywiście, wszystko jest w porządku. Ale ta odpowiedź była tylko maską. Nocami nie mogłam zasnąć. Myśli o nim i o tym, co się wydarzyło między mną a pasierbem, nie dawały mi spokoju. Wciąż pamiętałam nasz pierwszy pocałunek, moment pełen napięcia i niepewności. To było tak intensywne i jednocześnie przerażające. Nie wiedziałam, czy to uczucie było prawdziwe, czy tylko chwilową ucieczką od rzeczywistości. Zdecydowałam się na spacer po Krakowie. Urokliwe uliczki i kamienice otaczały mnie jak znane tło moich przemyśleń. Słońce zachodziło za horyzontem, a jego promienie odbijały się od cegieł budynków. W tym momencie poczułam potrzebę bliskości jeszcze silniej niż kiedykolwiek wcześniej. Spotkałam pasierba w parku Błonia. Był tam sam, patrzył na zieloną przestrzeń przed sobą z zamyśleniem. Podszedł do mnie z uśmiechem, który rozświetlił moją duszę. Cześć, powiedział lekko nerwowo. Cześć, odpowiedziałam, czując falę emocji. Rozmawialiśmy o codziennych sprawach, ale każde słowo miało inny ciężar. Nasze spojrzenia mówiły więcej niż słowa, oboje czuliśmy ten niewidzialny most łączący nasze serca. Po chwili ciszy zapytałam, jak tam twoje życie? W jego oczach dostrzegłam smutek skryty pod powierzchnią radości. Czasami czuję się zagubiony, wyznał nagle. Nie wiem, co dalej. Moje serce zabiło mocniej, wiedziałam, że mam coś do powiedzenia. Ale zarazem bałam się konsekwencji tej szczerości. Ja też, przyznałam powoli. Czasami czuję się tak samotna. To wyznanie zawisło w powietrzu między nami jak ciężka chmura burzowa. Wtedy podjął decyzję, chwycił mnie za rękę i powiedział, chodźmy na spacer. Zgodziłam się bez namysłu. Czułam potrzebę ucieczki od rzeczywistości i tej dziwnej sytuacji w domu. Podczas spaceru dzieliliśmy się marzeniami i obawami, odkrywaliśmy nowe aspekty siebie nawzajem. Kiedy nasze dłonie splatały się ze sobą jakby naturalnie, poczułam ulgę i radość jednocześnie. Jednak w miarę upływu czasu pojawiła się myśl o mężu, o tym wszystkim, co mogło pójść nie tak. I wtedy nadeszła wiadomość. Mąż postanowił zabrać mnie na weekend do Nowej Huty, miejsca pełnego wspomnień naszej młodości.
Serce mi zamarło. Weekend miał być idealnym czasem na konfrontację z prawdą lub dalszą ucieczkę przed nią. Czy będę potrafiła ukrywać swoje uczucia? Czy pasierb będzie czekał? Decyzja musiała zostać podjęta szybko. Czas działał przeciwko nam i każdy dzień stawał się coraz bardziej napięty. Jak długo jeszcze będziemy mogli żyć w tym kłamstwie? Wszystko toczyło się szybko, a ja stałam na krawędzi przepaści. Z jednej strony czułam przyciąganie, które popychało mnie ku pasierbowi, z drugiej lęk przed konsekwencjami. Mąż wracał do domu, a ja musiałam podjąć decyzję. Co się stanie, jeśli odkryję prawdę? To uczucie niepewności narastało we mnie jak burza. Zdecydowałam się na spacer po błoniach. Zielona przestrzeń była dla mnie odskocznią od codziennych trosk. Chciałam przemyśleć wszystko w spokoju. Każdy krok w stronę parku wydawał się trudny, ale w miarę zbliżania się do celu moje myśli stawały się coraz bardziej klarowne. W głowie miałam tylko jedno, muszę porozmawiać z pasierbem. Spotkaliśmy się na ławce w cieniu drzew, gdzie nikt nie mógł nas zobaczyć. Jego spojrzenie miało w sobie coś magnetycznego, co sprawiało, że zapominałam o wszystkim innym. Co teraz? Zapytałam, czując narastające napięcie między nami. Nie wiem, odpowiedział szczerze. Ale nie chcę tego kończyć. W jego oczach widziałam determinację i strach jednocześnie. Nasze rozmowy stawały się coraz głębsze, dzieliliśmy się marzeniami i obawami. To było jak odkrywanie nieznanego lądu. Zaczęliśmy spotykać się regularnie, a każde spotkanie wywoływało w nas nowe emocje. W pewnym momencie jego dłoń znalazła się na moim ramieniu, a ja poczułam dreszcz przechodzący przez całe ciało. W chwili pełnej napięcia i niepewności pocałowaliśmy się. To był moment, który zmienił wszystko, nie mogłam już wrócić do wcześniejszego życia. Mijały dni, a my coraz bardziej zatracaliśmy się w tym tajemniczym związku. Każde spotkanie było dla nas nowym odkryciem, uczyliśmy się siebie na nowo i z każdym dniem stawaliśmy się sobie bliżsi. Jednak nieustannie towarzyszyła nam myśl o mężu i o tym, co może nas czekać. Pewnego wieczoru postanowiłam być szczera wobec niego. Musiałam mu powiedzieć o moich uczuciach i wyborach. Moje serce biło szybko na myśl o tej rozmowie, lęk przed utratą bliskości tylko potęgował mój strach. Wysłałam mu wiadomość, musimy porozmawiać. Czekałam na odpowiedź z napięciem, każda sekunda zdawała się wiecznością. W końcu odezwał się, gdzie? Ustaliłam miejsce spotkania, wiedziałam, że to będzie kluczowy moment. Spotkaliśmy się w małej kawiarni w Krakowie, gdzie spędziliśmy wiele wspólnych chwil przed laty. Gdy usiedliśmy naprzeciwko siebie, poczułam ciężar słów, które miałam wypowiedzieć. Muszę ci coś powiedzieć, zaczęłam drżącym głosem. W tym samym czasie pasierb wysłał mi wiadomość, czekam na ciebie, kropka.
Zadrżałam. Moje serce biło jak oszalałe między dwoma światami, jednym pełnym tajemnic i pragnień oraz drugim pełnym obowiązków i oczekiwań. Decyzja musiała być podjęta teraz lub nigdy. Czułam to wyraźnie. Każda chwila zwłoki mogła oznaczać utratę wszystkiego, zarówno pasierba, jak i mężczyzny, którego znałam przez lata. Zerknęłam na mężczyznę siedzącego przede mną. Jego oczy były pełne oczekiwania oraz nadziei na rozwiązanie tego konfliktu naszych serc. A za oknem kawiarni życie toczyło się dalej, ludzie przechodzili obok niczego nieświadomi tego dramatycznego momentu mojego życia. Czy odważę się wyznać prawdę? Czy będziemy mogli razem stawić czoła temu chaosowi? Czas naglił mnie do działania.